Zwariowałeś! Odejdź stąd! Krypty są zbyt niebezpieczne dla niedzielnych poszukiwaczy przygód.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
Oczywiście.
Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
O czym ty mówisz?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu.
Ściągnąłeś całą energię magiczną z naszych złóż rudy i po prostu zniknąłeś! Dlaczego to zrobiłeś?
Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Podziękuj swoim gwiazdom za to, że bariera przestała istnieć.
Wielkie dzięki.
Milcz, czego chcesz, u licha!
Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Nie, nie mam czasu na takie zabawy. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim porozmawiać. Przebywa w głębi krypty.
Nie zależy mi na tym. Spadaj.
Co?
No proszę.
Co ty tu robisz? Co za niespodzianka. Myślałem, że cię zabili.
Pogarda to przywilej ludzi światłych i rozumnych. Mam taką życiową zasadę. Trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. A teraz gadaj, czego chcesz.
Skała za portalem to ogromny, lity kamień. Jeden z zaginionych ornamentów wydaje się swego rodzaju kluczem.
Znaleźliśmy.
Naprawdę? To wspaniale!
Twój koleżka pakował się w niebezpieczne sytuacje.
Nazywał się Lens. Chyba nie zaszedł daleko.
Wdawał się w interesy z ludźmi ze znakami salamandry, a potem ślad po nim zaginął.
Oby jego dusza dostąpiła królestwa Adanosa.
Popytaj ludzi na bagnach. Tam znaleziono te fanty.
Dobrze, niech cię chroni Adanos.
Odchędosz się.
Jestem Franco, przywódca tego obozu. Zabieraj dupsko do Logana. Ostatnio dokuczają mu bagienne węże.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu.
Próbujesz mi grozić? A co się stanie, jeśli odmówię?
Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić.
Nic jeszcze nie zrobiłeś.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi.
Zamierzasz tak stać, czy przyszedłeś mi pomóc?
Czego chcesz?
Błotne węże ostatnimi czasy trochę za bardzo się do nas zbliżają. Pora zabić część z nich.
Stare kurwy nie chcą zdychać.
Wygląda na to, że zrozumiałeś, jak się robi postępy. Idą. Na pewno mają ochotę na przekąskę.
What's up?
Krwią przyzywałem go, on, który mnie obserwuje. Och nie, odejdź, zostaw mnie.
Popieprzyło cię?
Zielony, zielony nowicjusz, nie mogę go znaleźć.
Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Byłem kiedyś członkiem Bractwa Śniącego. Kruk. Pamiętam tylko kruka i ciemne pomieszczenia.
Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Ach, przepraszam, czuję się, jakby mój umysł nie był wolny. Sam tego nie rozumiem.
Sobie z nim pogadam.
Znasz zasadę. Nikt nie wejdzie do kopalni.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Spadaj.
Nie możesz wejść, więc zjeżdżaj!
Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Marnujesz czas, idioto!
To samo się tyczy podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje, to daj mi znać.
Wiesz, co ci powiem? Zjeżdżaj!
Patrzcie, kto przyszedł. Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. Zadbam o to, byś równie szybko umarł.
Czego chcesz, odmieńcze?
Poprowadzę smoki na kontynent. Razem sprowadzimy na świat ludzi ciemność.
Źle dobierasz przyjaciół.
A co z tobą?
Co to ma wspólnego ze mną?
Co? O czym ty mówisz?
Popytaj ludzi na bagnach.
<laughs> Nonsens!
Nie, to dlaczego próbujesz mnie wydymać?
<laughs> Nie będziesz dla mnie godnym przeciwnikiem.
Pozwolisz, że nie padnę na kolana.
<laughs> Tak ci śpieszno do ziemi? Dobra, sam tego chciałeś.